Siemano, cześć, witajcie z tej strony Młody, przed państwem tutaj, o proszę bardzo. Znienawidzony przez was Władimirec w kolorze niebieskim, ja zaprezentuję tutaj. Ogólnie ja zaraz powiem, o co tutaj z tym Władimircem chodzi, jak to widzę, ale witam was na kolejnym odcinku tutaj z Gospodarstwa Młodego i jak możecie zauważyć, ja tutaj wiozę sobie kamyczek, proszę ja was, całą piękną przyczepkę żem napełnił. Ej, trochę szkoda, no wiadomo, ja wiem, piękna nowa przyczepka, a tu już tak kamyczkiem, ale no cóż, no, jakoś się trzeba radzić. Ej, tu proszę bardzo, Władimirec już zainstalowany, tutaj ma tablicę, co prawda na Matixa, no ale wie tam, Ło, D, to też tak nie, nie do końca pasuje, to też nie pasuje, no ale wie tam, no, no, no ciężko tu coś wymyślić, także no tak to już wygląda, no i tak to będzie niestety musiało zostać. Dobra, dobra, wyjeżdżamy tutaj, pociąg chyba jechał, kurde, bo się rogatki, o jadę, jedzie pociąg, witam pociąg serdecznie. My teraz tak, my zajeżdżamy tutaj, tutaj, tutaj i, i co tu się pozmieniało, proszę ja was, ja już wam prezentuję, zajeżdżam tutaj, proszę bardzo. Już tutaj sobie zajedziemy. I teraz tak, już tutaj prezentuję, co się staniło, proszę bardzo. A więc tak, te wszystkie tutaj płyty, co tu były, pamiętacie, to żeśmy tu wszystko z chłopakami poukładali, ja też tutaj oczywiście po, pomagierowałem, yy, tutaj żeśmy to ułożyli. Yy, te trzy tutaj yy, murki poszły właśnie koło słupa, żeby tu wieta, no tak ochronić troszeczkę tutaj, żeby wieta, no tak, żeby to ładnie wyglądało. Tutaj mamy tak yy, ścięte troszeczkę, żeby z tej strony, o witam panów policjantów serdecznie, proszę jechać, tutaj ja się buduję ładnie. Yy, co tutaj dalej? Yy, tu właśnie jest taki wyjazd, żeby wieta, tutaj można było ładnie sobie ciągnikiem też w tamtą stronę pojechać tutaj, no i teraz tak, co się tutaj dzieje, proszę ja was. Ja już tutaj rozpocząłem normalnie budowę, proszę bardzo. Tutaj, tu będzie stał mój domek, no taki, powiem wam, ten domek będzie taki może trochę, troszeczkę może przydłużawy, chociaż wydaje mi się, że na moje potrzeby yy, wystarczający. Ogólnie będzie tutaj to domek taki głównie z drewna. Proszę ja was, tutaj już żeśmy wyłożyli taki parkiet, proszę ja was, taki środek. I tu są podpory podłożone i takie w te maty takie, wiecie, no to takie, te tutaj chłopaki robią tutaj. Kamyczek tutaj trzeba powysypywać też dookoła wieta, żeby to utwardzić w miarę. No i tu wiadomo, tak to będzie wyglądać. Tu już też są te bloczki, ale to ich tutaj znikoma ilość pójdzie. Generalnie yy, najbardziej tutaj yy, kosztowne było to. Generalnie tutaj też po, po, tak po znajomości od chłopaków żem załatwił. To żem wziął za darmo, tak naprawdę tutaj od sąsiada, po sąsiadach żem pojeździł.
Tutaj po znajomości od chłopaków za trochę niższą cenę, żem załatwił takie oto piękne deseczki tutaj, tutaj jeszcze takie, e, to się wszystko przyda. E, Także no, tak to się prezentuje. Jeszcze wam co pokażę, to ja jestem w szoku, bo ja tutaj jestem dopiero na czerwcu, a tu już kurde ja sprzedawałem wieta, po kilka palet dosłownie, jak mi tylko... O Jezu, szarenki, witam serdecznie. No ja tylko sprzedawałem, jak mi było po parę palet potrzebne, a tutaj co się stanęło? Proszę, zaprezentuję tutaj. To jest, proszę ja was, z tych dwóch grządek. Proszę, prezentuję. Tutaj mamy pomidory, tak, przepraszam, tu są truskawki i tu jest raz, dwa, proszę bardzo, trzy, cztery i pięć. Pięć yy, tych, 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 tych kartoników, znaczy pięć palet kartoników sałat. Proszę bardzo, a z tej strony jest tyle pomidorów, proszę bardzo. I tu jest z kolei raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem mm, kartoników yy, sałaty, ponieważ tutaj sprzedałem yy, w sumie kilka palet i truskawek i dwie palety właśnie yy, sałaty. No więc kurde, tak to wygląda, jestem w szoku, ile tego jest. Wydaje mi się, że może być nawet tego trochę za dużo. No ale co ja mogę poradzić? Napisz tam w komentarzach, co ja mam z tym zrobić. Ogólnie teraz plan jest taki, że tutaj pobudujemy chałupę, proszę ja was, i może jeszcze tutaj w tym momencie, tutaj gdzie widzicie, powstaną ze trzy cztery jabłonki, żeby jabłuszko też były, a tutaj może jakieś winogrona, tak jak już wspominałem właśnie na samym początku. Także tak, ja się teraz to wysypię, a koparką to zrobimy później, bo tutaj bym jeszcze chciał ten gruz, ten kamyczek wysypać właśnie tutaj przed chatą, żeby wieta, no utwardzić to trochę i żeby to wyglądało w miarę. Że ja tą koparką za bardzo operować nie, nie lubię i nie umiem, i wieta to za duże, a ja tutaj y, bardziej się wprawiłem w tą tutaj. Znowu pociąg jedzie, proszę mi zaprezentować, kurde, ale tu ruch dzisiaj na tych torach. Y, no i ja tutaj bardziej tą koparką tutaj lubię operować, także y, teraz sobie wysypiemy, później pojedziemy jeszcze w, na tartak, znaczy się, a to zaprezentuję wam, jak to tam wygląda, co żem zamówił. Tam właśnie odbierzemy zamówienie. No i tak dzisiaj będzie taki plan na początek odcinka na pewno jest. No i tak, no generalnie powiem wam tak, dlaczego ten niebieski Władimir, tutaj wy wszyscy tutaj, znaczy wszyscy, z połowa osób, która pisała, pisali że kurde Władimir niebieski, co ty zrobiłeś młody, kurde, cholera jasna. A ja wam powiem, no niestety, stety bądź niestety, dla niektórych tutaj, a mi się taki Władimirec podoba, tym bardziej, że weźcie pod uwagę, że ja tutaj jako młody niebieską koszulkę zawsze noszę i mój tutaj imidż taki, nazwijmy to, no jest zawsze na tym kolorze niebieskim, że jak przyjeżdża młody, to na niebieskim rowerku i, i w niebieskiej koszulce albo w niebieskiej bluzie. I tak stwierdziłem, że po prostu mm, tak dla znaku rozpoznawczego, proszę ja was, tutaj będzie też taki kolor na Władku. Co prawda wiem, że wam się to w połowie podoba, w połowie się nie podoba, no ale niestety mm, Przynajmniej przez najbliższy czas będziecie musieli taki tutaj kolor Władka i oglądać, no, no nic nie poradzę na to. Ja tutaj taki miałem plan od początku, także no cóż, mam nadzieję, że jest to dla was zrozumiałe. Nie, wiem, że Władimirec czerwony w ogóle powinien być, ale ja bym chciał tutaj mieć coś innego, odmiennego i unikatowego i po prostu rozpoznawczego, że młody to ma kolor niebieski i taki tutaj niebieski Władimirec też się pojawił. Jak ktoś tego nie rozumie, no to przepraszam bardzo, no ale cóż, nic na to niestety tutaj nie poradzę. Także dobra, podjeżdżamy sobie tutaj pięknie, o, w ten sposób, tutti, tutti. I tak gdzieś w tym miejscu sobie to wywalimy wszystko. O, proszę bardzo, coś tutaj jest nie tak. Proszę mi tutaj, a właśnie, tu chyba kabelki się odłączyły, czyżby? A, tutti, tutti, o, proszę bardzo. Już tutaj wysypujemy pięknie, ładnie, hydraulika pięknie działa, kurde, tego kamienia tu ziem nawiózł, a się zmieściło na tej przyczepce. No i teraz jedziemy, proszę ja was, do chłopaków tartaku. I, i co prawda, nie wiem, dzisiaj na pewno się z nimi jeszcze nie rozliczę, bo jeszcze tutaj nie wszystko jest, o kurde, mogłem jechać naokoło, nieważne. Nie wszystko jeszcze jest tam zamówione i w ogóle, ale pojedziemy odebrać sobie kolejną partię materiałów, tam jakieś takie poręcze, budę dla psa kupiłem, może pieska w końcu będę miał tutaj, yy, więc takie tam rzeczy, wie to, żeby to w miarę wyglądało. A zapytata, czemu ty jedziesz młody, kurde, na tartak, a przyjechałeś tutaj? Ano z prostego powodu, yy, że musimy dzisiaj stworzyć taki ponadgabarytowy, ponadnormatywny zestaw tutaj. Przejdziemy sobie ładnie przez ten gruz, żwir, kurde, tego też tu tyle jedzie, masakra, trzeba to wykorzystać w końcu, bo ja na tą drogę wziąłem tyle, że nic. Dobra. A no, trzeba stworzyć taki zestaw dzisiaj, że bierzemy jeszcze wóz i proszę ja was, no, będziemy ciągać na dwie przyczepki tutaj, proszę bardzo, o, w ten sposób. I możemy, ojej, jak mocno żem przybliżył. Tuti, tuti, o, jeszcze nie? Jeszcze nie da rady? Kurde. Proszę mi zaprezentować. I to nie da rady tak zrobić tuti. Proszę, tuti hak jest taki ładny, a nie da rady wozu podczepić. O ty niedobry. Kurde, no patrz, to nie sprawdziłem tego przed odcinkiem i niestety tutaj zakupić, znaczy zakupić, załączyć tego tutaj podłączyć nie mogę, nie wiem czemu. Kurde, a zaczep jest, ja przepraszam bardzo. I tutaj jakby się uprzedł, no oczywiście, żeby dało radę, przecież jest normalnie tutaj cynk, tyk, tu i by, dobra, nieważne, nie będę się tutaj użerał z tym. Idziemy, kurde, do Włodka. O, o Jezus, nie w tę stronę. Jedziemy, idziemy do Włodka.
I kurde, kurde, czy mi tur będzie potrzebny? No niby tam jest jak, co jakaś część na paletach, ale ja to wam powiem, ja to będę sobie ręcznie ładował, bo i no, będziemy, ukośnik mi podnosi sobie kartonik z palety i, i wrzuca na przyczepkę, tak? No wie to, o co chodzi. No jednak trzeba tutaj w farmingu niektóre rzeczy brać na, nie typowo tak na, na realnie, na poważnie, no bo to niestety nie da rady tak zrobić, tak żeby to wszystko w stu procentach było ładnie, idealnie, no więc cóż, jedziemy sobie mm, zestawem takim trochę mniejszym jednak i no niestety i no, musimy sobie w ten sposób poradzić. Kurde, jakbym pojechał tędy, a pojedziemy tędy, dawno tędy nie jechałem, chociaż kurde, wie ta co? Hmm, może by lepiej było główną drogą dojechać tam. Kurde, nie wiem sam już. To pojadę w tę stronę tuti, a w drugą stronę wrócę główną drogą. Co prawda, no, i może być ciężko jadąc włodkiem dwadzieścia pięć na godzinę, ale damy radę, czemu by nie. Dobra, tuti. Mm, pojedziemy się w prawo, proszę bardzo, kieruneczek, proszę, jak tu wszystko działa. No, wy się cieszta, że ja przyczepy jeszcze nie pomalował na niebiesko. O Jezus Maria, ty chamie jeden. Kurde. Przepraszam bardzo. A czy pan musi środkiem drogi jechać, przepraszam? Ty niedobry ty? No, i nawet nie spojrzysz na mnie, co? A ty idź, jedź pieruny, ty niedobry ty. Tu masz zdjęcie tablicy rejestru. Nie no, dobra, żartowałem. Tuti, wsiadam już i, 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 i z tej szybki mogę ci... A pfu, tuti. O, już tuti. I ty, to mnie też, a pfu, tuti. Przepraszam, że tak zrobiłem, <laughs> ale mnie zdenerwowali troszeczkę. Środkiem drogi jeżdżą, a tu droga dwukierunkowa jest ład... Kurde, nie dojedziemy dzisiaj. No i co? I co teraz robimy, no? Jak tu znak jest. Jedź, ty chamie niedobry. Dobra, wie pan co? Ja tu widzę, że tu... Co droga kręta? Fajny znak, że droga kręta, ale te debile tu jeżdżą jak chcą. Dobra, wie ta co? Ja się dojadę na ten pierdzielony tartak i widzimy się już na miejscu prawdopodobnie, bo ja przecież tu nie wytrzymię, jak ja się będę musiał tak przeciskać między tymi samochodami cały czas. Dobra, także ja sobie jadę i widzimy się w kolejnym ujęciu. Kurde, tutaj już w końcu normalna droga, a nie jakieś tam pipidówki takie, co się samochody nawet nie dadzą minąć. Tutaj, kurde, jaki ugór sąsiad ma, ale by tu, kurde, może bym tu przyjechał coś na ty... Oje, o, prze, przepraszam najserdeczniej, światełka już włączam, już jadę szybciutko, bo ja tutaj jeżdżę jak panowie policjanci nic nie widzą, prawda? O, tutaj proszę bardzo, ja już tutaj zjeżdżam, już światełka były cały czas... O, kieruneczek jeszcze zapomniałem. Światełka były cały czas włączone, się panom wydawało tylko, no dobra, pojechali na szczęście. No, także ja tu już prezentuję, co ja miałem tutaj zamówione. Nie wiem, czy mi się to uda faktycznie jednak zmieścić na tą jedną przyczepkę, bo ja zakładałem, że kurde, ten wóz mi się uda podczepić, jak jest ten, I no, zaczep, ale dobra, mniejsza z tym. Tutaj żem zakupił jeszcze takie deski, bo do tego domku to mi się tam sporo tego przyda. Także cóż, mm, musimy tutaj troszeczkę podważyć realizm, proszę ja was, i zrobić tak, że po prostu ukośnik me bierze jedną deskę tutaj i ukośnik me wrzuca tą deskę na przyczepkę, co nie? I ukośnik me po prostu po jednej deseczce przenosi, a nie po całej takiej wielkiej palecie. Także mam nadzieję, że zrozumiecie, o co mi tutaj chodzi. Nie będziecie na mnie krzyczeć w komentarzach, ale no, miejmy nadzieję, że wszystko tutaj ładnie się uda zrobić i nie będzie problemu, kurde. Te wielkie deski, kurde, one się przydadzą na ściany, bo to będzie, wieta, domek już fajny, w sensie fajny, no już z kominkiem w ogóle, tego, tamtego. Kurde, mogłem te burty pozdejmować, bym wiedział, to bym, kurde, to mógł tak zrobić. Nieważne. Dobra, o tuti tuti, to załadujemy. To możemy wrzucić, kurde, ukośnik me bierze po deseczce i wrzuca na lawetę. Proszę, tuti, oj, tuti, tu, oj, kurczę, żem zachwacił troszeczkę, zmieści się to tak? O, proszę bardzo, to się tak zmieści, oczywiście. Tuti, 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 no i pięknie to i będzie, proszę ja was, transport ponadnormatywny, troszeczkę może, ale damy radę to dowieźć na budowę moją tuti, pięknie, ładnie. Ogólnie może to napisać, jak ktoś jeszcze w tym momencie tego młodego ogląda, no, czy chcielibyście to bardziej jakby, żeby farming był farmingiem na tej serii, czy żeby farming był yy, również tutaj yy, budowlanką, takimi rzeczami, no wie to o co chodzi. Czy mam tutaj robić jakby takie typowo farmingowe tylko i wyłącznie rzeczy, czy mam tutaj też czasami na przykład pojechać właśnie yy, na tartak, coś pomóc chłopakom, czy mam coś na przykład pojechać na usługi też pomóc tam coś chłopakom i takie rzeczy. No kurde, może to pisać, bo ja bym jakby wie to, no ja wiem, że farming to jest farming i w farmingu powinno się farmingowe rzeczy robić, ale jednak jakby od czasu do czasu, cholercia jasna, zaraz to wystrzeli wszystko w piździet, tyle z tego, o Jezus, tyle z tego będzie. Dobra, no, a te dwie rzeczy to nie moje są, także nie wiem co tutaj, co, co, co tutaj jest. Tu są jakieś kredensy, kuźwa, albo jakieś meble, a tutaj, tu też jakieś, widzicie, popakowane mebelki już chyba. No dobra, to mi niepotrzebne, to jak się będę urządzał w tym domku, to wtedy będę myślał, co zrobić i czy kurde faktycznie to, no, jakieś mebelki pokupować, czy będę na materacu tylko spał. No, czy się zobaczy, ale domek będzie ładny, zobaczycie. No, teraz ja oczywiście zapomniałem ze sobą pasów wziąć, co nie? Także trzeba, kurde, się tutaj pilnować. Co prawda nie wiem, czy powinienem teraz na główną drogę wyjeżdżać. Kurde, jak Włodek ma ciężko, czekaj, musimy zbić biegi na... Może na dwóje z jedyneczki ruszymy. I hop, drugi bieg, proszę bardzo. I jedzie maszyna. Ojej, kurde. Matko Bośko. Jezus Maria, nikt nic nie widział, mam nadzieję, co?
Dobrze, że ja popatrzył do tyłu, bo bym zgubił tutaj. Ja nic nie słyszałem, żeby trechło, kurde. Ukośnik mep, o Jezus, przyczepka mi zaraz się przewróci, czekaj to, Jezus Maria. Nie przewidział takich rzeczy. Ukośnik me podnosi deseczkę po deseczce tuti, ukośnik me kładzie deski tuti. Bożeś ty mój. Chyba to za ciężko te deski tam ważą, co? Musimy tutaj jakoś chyba to... Nie wiem co tutaj. Kurde. Ach, te transporty, megatransporty u młodego to jest zawsze, zawsze problemy, zawsze problemy. Dobra, teraz pojadę... Ba- Kurde, to się przesuwa. Teraz pojadę bardzo ostrożnie i nie będę was zamęczał tą drogą, bo zanim ja dojadę, to tu lata świetne miną, proszę ja was. Także cóż, ja sobie jadę tutaj, proszę bardzo pięknie na gospodarstwo. Zaraz mi oczywiście to pierdachnie po raz drugi, ale oj, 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 oj. A mój kurde, hamulców nie ma, jak tyle załadowane towaru jest. Dobrze, że nie, nie zatrzymali mnie, jak to wygląda? E no, nie ma źle, tylko trochę spada na lewą stronę, ale tak to ogólnie jest okej. Dobra, jadymy, jednak, jednak nie jedziemy główną drogą, bo boję się, że mi to pierdachnie i policja mnie jeszcze zgarnie. Tutaj zaraz zjeżdżam na tą polną drogę i wracam do domu. Także dobra, do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnym ujęciu. Także dobra, my już jesteśmy prawie na gospodarstwie. Ogólnie Władek ma bardzo ciężko z tym ładunkiem. Ładunek też już ma bardzo ciężko z utrzymaniem się na przyczepce, ale ogólnie dajemy radę, jakby nie było. Ja wam pokażę. O, proszę bardzo. Nie wiem, czy dojedziemy, ale jak dojedziemy, to, to, to w miarę się powinno udać. Przyczepkę mi trochę przegina na prawą stronę, ale tak poza tym to jest wszystko w najlepszym porządku. Także dobra, o, dwójeczka, cyk, tutaj już możemy wrzucić. Kurde. Kurde, tą przyczepkę to coraz bardziej przegina. Nie wiem, może się uda dojechać. Przecież musi się udać, przecież mamy ostatnie kilkadziesiąt metrów tutaj. Zaraz dojedziemy. I, I nie wiem, co dzisiaj jeszcze w odcinku będzie, zobaczymy, czy coś jeszcze się uda zrobić dzisiaj tutaj, yy, czy nie, ale to wszystko okaże się jeszcze tutaj podczas odcineczka. Dobra, nic nie jedzie chyba. Dobra, dobra, tutaj, tutaj zajeżdżamy. Nie wywali się to? Nie, no proszę bardzo, to ekspresowo i proszę bardzo, jestem już na... O, tu już może się nawet wywalić. Proszę bardzo, już jesteśmy. Tutaj. Możemy go zgasić w końcu. O, tura mogłem opuścić jeszcze, a już dobra, trudno. Ukośnik me podnosi deseczkę, proszę bardzo, po deseczce tutaj jedną. Ukośnik me podnosi drugą deseczkę tutaj po deseczce tutaj, o, proszę bardzo. I jeszcze trzeba tutaj budę dla psa, buda dla psa, o Jezus, buda dla psa, ja wam mówię gdzie będzie, już mówię, tutaj, prawdopodobnie kaś w tym miejscu, tutaj walniemy sobie budę dla psa.
I piesek będzie tutaj pomieszkiwał ze mną, także tu już może zostać, oczywiście trzeba ją będzie później odstawić, ale tak poza tym to, o proszę bardzo, tu możemy sobie deseczki, cyk, proszę bardzo, cyk, proszę bardzo, na bok tam, oj, o Jezus Maria, nikt nic nie widział, proszę bardzo, tuti i deseczki tuti jeszcze, o, tuti, tuti. Ukośnik me pozdejmował wszystkie deseczki, także możemy teraz zasiadać jeszcze do kopareczki, proszę ja was, i możemy trochę tuti powalcować tą, ten żwirek, kurde, powalcować, no wiecie, porozpychać to wszędzie, bo to kurde masakra. Dobra, tuti, nawet nie będziemy tego chyba robić łyżką, wiecie co? Tylko patrz ta, tuti, zajedziemy normalnie i tak o, o, tuti, tuti, patrz ta jak idzie, pięknie, ładnie. Ale i, kurde, jak to idzie, masakra. Do tyłu tuti jeszcze troszeczkę, no, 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 dawaj, dawaj, ojeju. Tu ziem tu, o proszę bardzo, proszę mi tutaj porozpychać ten żwirek, muchomorek, proszę bardzo. A widzicie jaka wprawę mam? Samym tym, tym tu z przodu idzie jak fajnie porobić. Czekaj, to jak to się tutaj operuje. O, to, to. O Jezu, za mocno, czekaj. Proszę tutaj, jednak żartowałem, że umiem tym operować. O, w tenże sposób możemy robić. I, oj, trochę za wysoko musi, znaczy za nisko. O, to, to, teraz można porozpychać ładnie. Zobacz, ta ile tego tu żwirku, kurde, jest. Teraz tu będę miał przed domem moim, kurde, i jak coś przyjedzie, jakiś wieta, większy sprzęt czy coś. I jak już się tutaj osiedzę i będę miał swój, swój domek, kurde, będzie dało radę w końcu tutaj jakoś należycie mieszkać, w należytych warunkach, a nie w tym tam rumflu stojącym o tam o. Tego rumflu to nie wiem, czy sprzedam, czy go przerobię, może na ule bym go przerobił, wiecie co? Powiem wam, jak pozabieram z niego wszystko, to fajnie by było go przerobić, kurde, na ule. I ja wam zaprezentuję nawet, dobra, to już się rozepchnę później łopatą, żeby tu nie porozwalać nic cholercia jasno, bo tu, wie, to, to trzeba tak jeszcze na spokojnie, to nie ma co tak tutaj się spieszyć. Ale ja wam jeszcze zaprezentuję tutaj. Patrz to, kurde, jakbym tutaj powyjmował wszystko z tego tutaj dobytku, przybytku, o, o tutaj, to wszystko wezmę się do chaty, a tutaj bym jakoś to zabudował tak w ule normalnie, nie? I z jednej strony by były te takie ule, do, no że wiecie, by się wkładało te takie ule, pasiekę całą, że te miotki by się wyciągało, wie to o co chodzi. Nie będę tu tłumaczył i, yy, i ten, i a z drugiej strony normalnie to okno zabudować i by fajnie to wyglądało. Dajcie znać, co wy o tym sądzicie, bo myślę, że to by był lepszy pomysł niż to kurde sprzedawać albo do krzaków wrzucać, nie? Także, no, daj ta znać, co, co o tym myślicie. Ogólnie też były komentarze, jeden chyba nawet komentarz, że parasolka mi się rozwaliła o drzwi. Proszę się nie przejmować, tu jest tak idealnie wycinte i wie to o co chodzi. To jest wszystko przemyślane. O, Jezus Maria.
Coś tu poleciało. O, o, szuka, szuka czegoś, proszę bardzo. A to pierdzielony poleciał. Dobra. Także to by było na tyle w tym odcineczku. Ja wam dziękuję tutaj za oglądanie. Proszę bardzo, jaki tutaj pejzaż mamy piękny, ładny. O, tuti, tuti. No, także no cóż, no taki to odcinek. Dajcie znać w komentarzu, czy chcecie właśnie więcej tych odcinków takich budowlano ogarniających, czy chcecie więcej takich odcinków, proszę ja was, typowo farmingowych, że jedziemy w pole i robimy w polu. Także dobra, do następnego odcineczka, na razie, no i cześć!